W dzisiejszym odcinku. Witam Was serdecznie. Dzisiaj przedstawiam Wam ostatni odcinek z serii, nasz krótki wyjazd do Szczyrku na narty. Teraz widzicie naszą codzienną rutynę, czyli trasę na stok. Codziennie jeździliśmy samochodem z moją mamą. Dzisiaj startujemy z dolnej stacji Skrzyczne, niedaleko hotelu Meta. Kto dawno nie był w Szczyrku, może sobie teraz zobaczyć przez szybę samochodu, jak to miejsce się zmieniło. Myślę, że na pewno każdego roku dochodzi tutaj jakaś nowość przy ulicy.
Tutaj siedziały i trzymam za was bardzo mocno kciuki.
Idziemy za mamą.
Wypożyczalnia.
Pożyczalnia.
Serwis. Sław.
Chodź, idziemy. Gdzie jest twoja mama?
Mamy już prawie marzec, więc pogoda prawdziwie wiosenna.
Jest wejście? Jest wejście? Chodźcie tutaj. Zapnijcie sobie buty. Buty najpierw. Bo jesteś cała roz, roztegowana. Chodź, Hania, tutaj na murek. A tu co to za akcja? A, i bielik.
W dolnej stacji Skrzyczne o śniegu możemy już zapomnieć przy tej temperaturze.
Jedziemy na sam szczyt dzisiaj. Od góry zapinaj po kolei. Jesteś gotowa? Chodzisz? To wejdź tu i tam sobie rzucisz narty i sobie je wepniesz, dobra? Podchodź tu, rękaw. Brawo. Super. Tutaj idź. No tak, tutaj. Zrzuć narty i sobie je wepnij. No i udało się wsiąść. Jesteśmy koło hotelu Meta. I dzisiaj wjedziemy na samą górę.
Na którą?
Na Skrzyczne. Najwyżej jak jest. tysiąc dwieście jedenaście. Ale będzie łatwa trasa. Co jest?
Jakie tarasy?
No, to hotel Meta.
A to będzie trudna tas, trasa?
Baseny. Bardzo łatwa. Dużo będziemy chyba iść, będziemy musieli się trochę rozpędzać. Wiesz?
Jest to wąska trasa?
Czujesz to? Szeroka. No wąska w miarę, ale no płaska bardzo. Będziemy musieli na początku trochę podejść. Bo polska myśl techniczna nie wymyśliła wyciągu na samą górę. Oj, tu już nie ma śniegu.
Pojechali.
I jadą na górę.
Tak.
Tak?
Tak.
Będzie dobry dzień.
No.
Jesteśmy dość wcześnie.
No.
To co?
Dzisiaj się, dzisiaj się najeździmy.
Tak.
Hańciel dzisiaj sam jeździ?
No, no.
Nie.
Oczywiście.
Ile lodu?
Ma pełną amunicję. Amunicję.
No.
Ten karabin jest.
Hania, samoloty.
Gdzie? O, samolot. Dwa.
No.
Jeden ląduje, a jeden
<laughs>
Myślisz?
też ląduje.
Wow, tutaj ktoś sobie mieszka, zobaczcie.
Jakie okna, zobacz, wstawili sobie.
No, fajne, panoramiczne.
O Jezus, ale oko.
I tutaj wjeżdżają autem chyba, wiesz?
Ej, ale ładny domek, ale duży domek.
I tutaj sobie mieszkają. Ale zobacz, jest za mało śniegu, żeby mogli zjechać na dół. Niezła skucha. Tu też mają wjazd. O ja, zobacz jaki zjazd. Jezusiu.
No.
No, widzisz jakie mają auto, żeby tu wjeżdżać? A my wjeżdżamy żółtą kanapą. Ale traska. Do domu.
Fajny jest taki domek tu.
Co nie?
No.
Ale dzisiaj mamy patelę. I się opalamy.
Chcę sobie wziąć.
Mm. Jaki miałeś pomysł, żeby co? Mieszkać tutaj w tym domku?
Tak.
I?
I pójść na dół i potem wjechać na górę tym.
Patrzcie, jakie drzewo.
A, krzesełkiem.
Tak.
Ale wielkie, co? Jakie gołe.
Jezus. Co się stało?
I tutaj będziemy się przesiadać.
Załóż się jakieś ubranie może.
Stało się.
Mamy stację przesiadkową.
Nie.
I będziemy wjeżdżać tam na górę.
A czy już jesteśmy prawie?
Nie jest ci tatuś zimno?
Nie.
No ale skoro wjeżdżamy na górę, to czemu musimy się przesiąść?
A może nie, jeszcze chyba dalej jedziemy. Myślisz? Tu jest chyba przesiadkowa.
Czyli?
Będziemy musieli zmienić krzesełko.
Tak od razu?
Chyba. Spojrzymy.
Krzesełko, to same krzesełka na górę jadą ludzie.
Myślisz? Na pewno?
Tak, no bo widzę.
Widzisz to? A nie jest drugie takie samo? No zaraz zobaczymy.
O, o, ta traska.
O co chodzi? Nie, nie, my tam górą będziemy przejeżdżać. Nie, musimy wysiąść. Widzisz, zawracają. Tutaj zjechaliśmy. I tu musimy wjechać taśmą. Pamiętasz jeszcze jak? No dobra, chcesz jechać za nią? Jesteś gotowa na to?
Tak.
Buty zapięte?
Aha.
I tu musimy się dostać tam. Dziwnie to sobie wymyślili, ale niech im będzie. Dreptaj, dreptaj. Bliżej byś stanęła i ją popchnęła ręką, a nie kijkiem. Dobra. Ale fajnie. Wow, jak za starych, dobrych czasów. Co tam? Chcesz coś powiedzieć?
Plecak ciężki jak pies.
No, tyle żeś tam nabrała znowu. Po co i kijek potrzebny? Jezus!
Tutaj przez chwilę myślałam, że znowu ja coś zmajstrowałam.
No za korek się zrobił, wiesz? Pan zatrzymał, żeby ludzie wyszli.
Oj, miałam tu kija. Tu. I poleciałam do przodu.
O Jezus.
Dobrze, uwaga.
O, będziemy ruszać. Wow! Lekko.
Tylko mała krucitka. Lewo czy w prawo?
W prawo. Tam na górę, tak.
O Jezu, zobacz, jaki to jest zakręt, to jest niemożliwe.
No dobrze, przedrepczesz.
No jedź, jedź, jedź.
Hej, hej. A No, no. Dawaj.
I
Słabo to wymyślili bardzo.
Oczywiście u nas nie może być tak jak w całej Europie, wygodnie i bezpiecznie. Zamiast wydłużyć ten pierwszy krzesełkowy wyciąg, żeby można było zjechać na następny, zrobili taśmę, okej, już ją mamy, natomiast ten wyjazd mógłby być troszeczkę bardziej przemyślany.
o, idealnie na
Stop. Wiesz co, za wąsko tam było na górze.
Sobą.
Bez sensu.
Tak, za wąsko.
No. Ale tu cały ośrodek jest taki.
To było dużo lodu. To było dużo lodu.
Ośrodek taki jest niespecjalnie mądry. No to jest szkółka dla dzieci chyba. Przedszkole.
Michał tu zostaje?
Nie, nie, przejeżdżamy, wjeżdżamy tam na samą górę.
Chcesz tam zostać?
Trochę musimy wejść i będziemy tam przejeżdżać. Tam, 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 tam. Na naszą górę.
Patrz, pod wioskę nas. To by się w ogóle nie udało.
Dlaczego? Tu fajne traski, to można pojeździć już.
Po dwie osoby na orczyku.
Ale to taki orczyk, wiesz, spoko.
No to jest orczyk.
Stabilniejszy, a nie z talerzem.
To jest talerzyk. To jest orczyk.
A takie góry jeszcze są, czy taka mgła?
A, mgła chyba. Albo góry.
Ale chyba tak, to są góry.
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 Ale zimno.
Ale to ma
Tutaj dmucha. No tak, bo dzisiaj wichura.
Ej, zwierzątek, zobaczcie.
no.
Tak tam tu wygodnie nogi.
Trochę za wysoko to.
Dla mnie?
A tu jest z powrotem droga z kopy.
Bo to jest zrobione dla dzieci.
Tutaj sobie zjeżdżają z kopy. Na tą stronę. Co tam?
Chcieliśmy ci w razie czego chyba w plecaku mam skarpetę na głowę.
Jaką skarpetę? A. Nie, no tu tylko będzie zimno na górze, ale przejedziemy tam, tam już będzie okej.
Takie fajne.
Poza tym jest słoneczko dzisiaj.
Czy my jesteśmy poza chmurami?
Nie, nie ma dzisiaj.
Tak, prawda.
I tutaj wysiadają z orczyku w lewo. I jeżdżą szkraby. Mamy na górę. Tu będzie, tu zjedziemy i będziemy musieli wypiąć narty i troszkę podejść.
Ale troszkę.
Troszkę tylko.
Raz, dwa, trzy kroki już.
O, to zobacz, jak sobie pan podchodzi.
Gdzie?
Na nartach.
A jakim cudem on się nie ślizga do tyłu?
On ma specjalne takie okładziny na narty. Specjalne buty, widzisz? Specjalne wiązania.
Takie chropowate te narty są w drugą stronę?
Takie nakleja, wiesz? Na rzepa takie ma naklejki. O, a tutaj jadę, proszę bardzo.
Nie ma.
Ale dziewczyny tutaj wychować.
No.
Ona pewnie tu jest, okej?
W fazie jesteśmy chociaż przy tym zwierzę, tak?
Tak.
Na przykład lis.
No, a dzik?
Dzik też zwierzę. Nie oblizuj, nie oblizuj. Wiosna, ptaszki słychać. Ale musieli wybudować co? Tyle betonu. Piękne schronisko. Skrzyczne. I wieża. No i niestety. Chwila prawdy. Musimy tam wejść. tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem. Co? No to biegniesz, żeby się rozgrzać. Też biegniesz?
Nie.
Na ramię?
E, e, nie mam siły.
Jak? To dopiero początek dnia. O, ktoś pali w ognisku. W kominku. Podpieraj się nartami i wchodzimy. Są takie schodki porobione. Tak czubkami wbijaj, zobacz. Pyk, pyk. Wstawaj, wstawaj. Wstawaj, wstawaj szybko.
To nie. Nie, nie, to.
No i jesteśmy na szczycie.
To nie, to się narta.
Nie przejmuj się tym.
Coś mam powiedzieć? Nie mam siły.
Chcesz coś powiedzieć?
Zmachałam się, <laughs> jeszcze nie zaczęliśmy jeździć.
Ale wieża!
No. Czyli rozgrzewkę mamy załatwioną.
Wieża Eiffla!
Tak?
Tylko polska.
Podobno polska wieża Eiffla.
Ale żaba, zobacz.
Tu normalnie to jest śnieg, że to ledwie widać ze spod śniegu. Jeszcze jest odkopywane. Ale nie dziś. To są dopiero ferie.
Jak tu wejść?
A tu jest żaba.
Your skin all in. You got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round. Moments pass, make this one count.
Ona musi... Ale mu... niech się zatrzyma już. Już się zatrzyma. Ja pier... No już. No ciężko. Tylko u nas.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Tego się nie spodziewałem.
No to też ja.
Ja już coś czułam, bo ci ludzie przecież w takiej ilości zaczęli tu ściągać narty.
A to są wszystko kamienie. Usiądź sobie, usiądź sobie, dobra. Dasz radę wypiąć? Wypnij moją. Jedną i drugą. Dobra. Dobra. Teraz Anciola wypnij. Mama wypnie kijkiem.
Najwyższy szczyt Skrzyczne zdobyty, natomiast zjazd najdłuższą trasą w Polsce niestety musimy przełożyć na kolejny sezon. Jak widzicie, dzisiaj nie ma na to warunków. Staraliśmy się jak mogliśmy dla Was, niestety tym razem nie udało nam się zrealizować całego planu. Dziękuję, że zostaliście z nami do końca i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka już za tydzień. Do zobaczenia.